Cześć katuszki, z tej strony Lila i witam na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nową serią, która będzie nazywała się Wyremontujemy Wasz Dom i w której będę przerabiała różne domy, mieszkania, parcele publiczne, zarówno zrobione przez Maxis, jak czasami przez moje też stare albo coś takiego. No, na cokolwiek zajdzie mi ochota. I no, oczywiście nazwa nawiązuje do, wydaje mi się, dość popularnego programu w telewizji teraz, który no, nazywa się Nasz Nowy Dom. Mam nadzieję, że go wszyscy znają, bo jest to super program, jeden z moich ulubionych, jak w sumie, jak nie najulubieńszy. Ale jeśli ktoś go nie zna, to polega to na tym, że znajdują oni ludzi, którzy znajdują się w dość takiej trudnej sytuacji finansowej, mają dość jakby takie ciężkie warunki do mieszkania, na przykład nie mają kanalizacji czasami, albo wody bieżącej w kranie, albo no nie wiem, ich ogrzewanie to jakaś taka mała koza, która i tak czadzi okropnie, więc no ich mieszkanie jest niebezpieczne. I no to jest coś jakby, czasami jak oglądam ten program, to jest aż takie wow, naprawdę ludzie w 2020 żyją w takich warunkach, jakby to jest aż takie ciężkie do zrozumienia ta przeciętnego zjadacza chleba, bo jakby wydaje się, że jest XXI wiek i wszyscy no mają takie dość dobre warunki mieszkania, a okazuje się, że no niestety czasami ludzie mieszkają w trochę gorszych warunkach i jest to oczywiście normalne, ale no jest to czasami takie zastanawiające, że no, ja wydaję pieniądze na jakieś głupoty, a inni tego potrzebują, więc no, ale sama nazwa Wyremontujemy Wasz Dom nawiązuje do mojej ulubionej sceny z całego tego programu, gdzie jakby jest to tak gdzieś na początku, tak przed tym remontem, gdzie jakby stoi prowadząca programu, czyli pani Dowbor, przed tą rodziną. Oni są tak ustawieni w kubkę, nie, tak <laughs> przytulają się i tak dalej. I ona wtedy im opowiada, że no wiecie, wasz dom jest w strasznym stanie, jest, nie wiem, czy nasza ekipa da radę w tak krótkim czasie wyremontować tych dom. W ogóle oni remontują ten dom w 5 dni i to jest dla mnie takie czasami, co? <laughs> Jakby 5 dni na gruntowny remont to jest strasznie mało, ale no wracając do rzeczy. I ona tak mówi, że no nie wiem, czy damy radę i tak dalej, albo czasami mówi im, że no wiecie co, w sumie wasze mieszkanie jest nawet już w porządku, jakby macie już wodę w kranie, więc może sami wyjdziecie na prostą. I czasami reakcja tych ludzi jest czasami bardzo różna. Niektórzy po prostu stoją i mają pokerową twarz, niektórzy płaczą i tak dalej. Wtedy nastaje taka cisza. Oczywiście muzyka tak narasta, narasta i wtedy Dowborowa mówi, wyremontujemy wasz dom. No i oczywiście wszyscy się cieszą i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że no my jako widzowie już wiedzieliśmy o tym fakcie, że ten dom został wyremontowany, bo jakby po pierwsze ten odcinek powstał, więc no jest to dość oczywiste, że <laughs> ten remont doszedł do skutku. Po drugie, W tym wstępie, na samym wstępie, na samym początku tego programu są flashbacki, gdzie ci robotnicy wyburzają wszystkie ściany i tak dalej. Więc my na start wiemy, że <laughs> do tego remontu doszło. I za każdym razem jest, w każdym odcinku jest ta scena. I za każdym razem mnie to śmieszy, bo jakby, kurczę, <laughs> to jest niepotrzebne. Jeszcze jakby oni grają na emocjach tych ludzi, sami są dzieci, czasami po prostu mam aż takie, ale po co? <laughs> Jakby granie na emocjach dzieci jest takie sobie, ale no tak czy siak uważam, że jakby ten program zmienia ludzi, zmienia życie ludzi bardzo, bo no wydawałoby się, że to tylko dom, ale to jest jednak bardzo ważna część życia, więc no i tak oglądam mimo wszystko, bo no wiadomo, to jest reality show i muszą być jakieś emocje, muszą być jakieś takie granie na emocjach mimo wszystko, bo no takie są po prostu zasady tej gry i żeby robić dobrą telewizję, trzeba jakby umieć też niestety posługiwać się ludźmi, dlatego no ale już wracając do rzeczy, bo <laughs> nie powiedziałam jeszcze ani jednego słowa o samym tym mieszkaniu, więc kiedy ja remontuję mieszkania, to mam takie coś, że zastanawiam się jakby w którą stronę chcieli iść ci sami autorzy. Tym razem no to oczywiście było Maxis, bo to Maxis stworzyło to mieszkanie. Jest to mieszkanie naprzeciwko rodziny Beda, czy tam Heda, nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale to są jaśminowe apartamenty 2B, jakbyście nie wiedzieli, więc no jest to dość blisko właśnie rodziny Beda. Ale wracając do rzeczy, kiedy remontuję domy, staram się jakby dość gruntownie je remontować, dlatego jest to powiedzmy nie remont, tylko całkowita przeróbka, więc te domy takie po remoncie zwykle różnią się bardzo, ale kiedy ja remontuję, staram się myśleć o tym, co autor miał na myśli, tak dosłownie, w sensie co chciał osiągnąć. Przykład, kiedy widzę jakiś dom, który, nie wiem, wydaje mi się, że autor chciał pójść taki bardziej modernistyczny jakby dom, to wtedy po prostu idę z tym pomysłem bardziej i robię jeszcze taki, jeszcze bardziej podkreślam tą <laughs> modernistyczność, powiedzmy. I w tym domu wydawało mi się, że jakby ten dom miał być taki kolorowy, taki bardzo też rodzinny, bo sam ten dodatek właśnie, bo to oczywiście San Myshuno, sam dodatek miejskie życie jest taki bardzo, ma wiele kolorowych rzeczy, bardzo taki jest pstrokaty i tak dalej. To oczywiście podoba mi się i wcale nie jest to jakieś złe czy coś, ale no starałam się, żeby ten pokój był, <laughs> ten dom był bardzo kolorowy i tak dalej. I myślę, że nawet mi się udało, bo zwykle kiedy ja robię domy, one są takie bardzo czasami ponure i takie bardzo bez kolorów, bo jakoś tak no wygodniej jest po prostu obsługiwać się beżami, czarnymi i tak dalej. I oczywiście jest to mieszkanie jest w galerii, ale sprawa jest taka, że nie można zapisywać mieszkań w galerii jakby normalnie. Trzeba zapisywać je jako pokój, więc zapisałam to jako pokój, dlatego nie ma to Nie ma tam czasami niektórych ścian, więc musicie niektóre ściany po prostu sami dobudować, jeśli chcielibyście używać tego mieszkania. Ale no nie jest to jakoś trudne, po prostu trzeba tam, nie wiem, z 4 ściany dopasować i tak dalej. I to w sumie tyle i po prostu domalować. Bo no niestety nie da się tego zrobić inaczej, bo z jakiegoś powodu Maxis uznało, że <laughs> nikt nie będzie chciał zapisywać mieszkań. No nie wiem, po prostu tak to wygląda. I ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Oczywiście, jeśli chcecie, zostawcie lajka, suba, komentarz, cokolwiek chcecie. I widzimy się w następnym. Cześć!